Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. W tamtym tygodniu bardzo blisko było, żebyście nie uzupełnili dziesięciu tysięcy lajków, więc tym razem niech każdy zostawi lajka, żeby było szybciej. Na szczęście, wasze szczęście się wyrobiliście, więc y, są TikToki, ale jeżeli nie będzie dziesięciu tysięcy, tak, nie potrafię rozmawiać. Jeżeli nie będzie dziesięciu tysięcy lajków, to nie będzie już TikToków. O, dobra, ta, tak robimy. Zobaczymy, co z tego będzie. Mi do śmiechu pewnie ciężko będzie, bo ja mam y, ciężko ze śmianiem się, jak jestem chory. Czekajcie, spróbuję wam teraz się zaśmiać. <coughs> Ha. <laughs> Nie potrafię. <coughs> Kurde. Dobra, są ciężary widzowie, ale TikToki zawsze muszą być. <laughs> Liczba postów sześć sześć sześć. Co to kuźwa ma być? <laughs> Dobra, czemu jest owca w pociągu?
Chodź tu, owco.
To jest po w Polsce jeszcze? <laughs> Dobra, ja wiem, że bodajże psy, jeżeli są agresywną rasą w komunikacji miejskiej, muszą mieć kagajec. A jak to wygląda z owcami? To mnie mega ciekawi. W ogóle jak to działa, jeżeli chcesz taką owcę jako zwierzątko domowe? Bo ja wiem o tym, że są ludzie, że naprawdę mają jakieś kaczki, jakieś owce jako zwierzęta domowe. Leksiu nawet miał świnie, no wiecie, no wszystko jest możliwe.
Owco.
A ona ma pampersa. Dobra, bo ja się ciekawiłem, czy normalnie zbiera jak po psach, czy jak to działa. <laughs>
Pokażemy kły, zobaczcie, jaka piękne. Tu, tu. Patrzcie tam, patrzcie tam, popatrz, jakie kiełki. <laughs> Dios cię nigdy nie zabierze.
Dobra, na Parisa Platinowa aż mi śmiech zadziałał.
<laughs> Będę cały czas zmieniał mieszka, miejsce zamieszkania. <laughs> Dobra, bo jesteś wolny. Dobry pies.
Ale słodko, chyba lubi swojego pieska. Lifehack for home. W sumie jak się nie ma zmywarki. Ej, tu nawet cięcia nie było, no serio to działa, widzicie? Gorzej jak ci talerz tak y, się ułoży, że będzie taką po prostu blokadą na tą wodę i ci się woda wyleje. To wtedy troszeczkę gorzej. Nie no, co...
Zaraz będzie zrywanko.
O Jezus, a mi te usta mam pozalepiane, Ewa. O Jezus, to będzie mnie bardzo bolało.
Ja to nie miałem grosza.
Nie.
Daj.
Ewa, nie uważaj, bo mam usta zalepiane i rany porobię.
Nie, zrywamy.
Aaaa! Kurwa jebane!
A to ciebie to nie
Dawaj.
O Jezus, poczekaj trochę, poczekaj.
bolało.
O Jezus Maria, Ewa, jak mnie to boli.
Dawaj drugie.
O Jezus, żebyś kurwa dopłacała mi.
Ta, ta, ta. Dwa
<laughs> <laughs> Zabawne.
Kochani, zacieram rączki,
Kotolga x kot Zebo, co?
ponieważ odczuwalna temperatura na polu wynosi minus osiem stopni. Jednak
Aha, dlatego ona ma Kotolga nick, bo kot Olga, bo ona ma Olga na imię i kot Olga, dlatego kot Zebo da. Wow, po tylu latach.
w moim sercu grzeje, buzują emocje ze względu na to, że Zebo nagrał o mnie film, o mojej piosence. I zobaczyłam tam komentarz, na który się zgodził, że jak w ten film jego o mnie wbije sto tysięcy polubień na YouTubie, to kot Zebo w masce zebry zatańczy ze mną shuffle dance'a.
Było tak. No tak, tylko to się nie wydarzyło i się nie wydarzy, więc na moje szczęście jest git.
I będzie jeszcze cieplej, jeżeli Zebo nagra ze mną shuffle dance'a. Ja myślę, że po prostu
Ej, ale ja bym się obawiał na przykład, gdybym ja miał nagrać, nie wiem, jakiś ranking influencerów albo jakiegoś mukbanga czy co innego, co na przykład z Julią Żugaj nagrywałem, a miałbym takie coś nagrać z Kotolgą, w sensie jakąkolwiek interakcję miałbym z nią mieć, to wydaje mi się, że ja bym się mega zmęczył, nie? Że naprawdę miałbym po prostu dość i pierwszy raz od paru lat bym sobie zrobił przerwę od codziennego wrzucania odcinków. Tak mi się szczerze <laughs> wydaje, że tak by było.
Jest sprawa, powiedz ty mi.
Luka wspiera Andziak w zakupoholizmie. Czy znów coś?
Co, co to jest?
Nic takiego.
Co oni kupują?
Czy ty to widzisz?
A co?
Bierzemy go do domu.
Wziąć takiego? Dwa!
A co? Nie, że króliki Wielkanocy takie wielkie?
Dużego?
Dużego i małego.
Ja pierdzielę.
Ty, jaki on jest byczy!
Co ty na to?
No brać!
Brać?
Bierz go pewnie. Nie wiem, gdzie go potem schowasz. W garażu będzie stał.
Dobra.
Ja rozumiem jeszcze na święta jakieś robić ozdoby. Rozumiem robić ozdoby na Wielkanoc, ale kupować dwumetrowego królika? Naprawdę? <laughs> Jakby gdzie ona to później daje w ogóle? Po co? Dlaczego to się kurzy? I rok później jest, oj, już mi się tak średnio podoba, a dwa lata później jest, a ten królik to nawet go nie dajmy na zewnątrz, no bo on jest brzydki. Tak właśnie działa zakupoholizm. Tak działa konsumpcjonizm. I dlatego trzeba mieć jakiekolwiek hamulce. Ja rozumiem, ona dużo zarabia, fajnie, można sobie na to pozwolić, ale po co?
Nie.
Mama, pobaw się z Natalką. Teraz Natalka.
To ja tylko tutaj nagrywam. Jestem nowym operatorem Genzie.
Hejka, kochani.
Ej, dziwne to Gen Z. <laughs> Dawno nie oglądałem Gen Z.
Bez kamery nie jesteś aż taka zabawna.
Jasne. Nie, zawsze jestem.
Nie, aż taka nie jesteś.
Zawsze jestem.
Nie, kamera cię odpala.
Oliwka, powiedz.
Oliwka nie chce skłamać.
No, co ty robisz?
To jest moja reakcja na to.
Wenecja to jest bardzo romantyczne miejsce. Ja, ja chciałbym zabrać swoją przyszłą partnerkę do Wenecji.
This feeling is
Ta, przez te walone TikToki, jako dorosła osoba pomału zaczynam się wkręcać, że ich shipuję. Dlatego muszę się wyleczyć z tego. Wyleczam się z tego, wyleczam się z tego, wyleczam się z tego. Dobra, już ta, ta aura mnie opuściła. <laughs> Jest git. E, no, ale oni oznajmili, że nie są kuzynostwem jakby coś, bo ja widziałem, że tam dużo ludzi pisało mi w komentarzach, że o, oni są kuzynostwem, oni nie mogą być razem. No to mogą, no bo nie są kuzynostwem, ale chyba są dobrymi przyjaciółmi po prostu. I może, może to się kiedyś zamieni w coś innego. Kto wie, życzę im wszystkiego dobrego obydwoje, obydwojga. Tatuaż jest na całe życie. Przemyśl, zanim wydzielasz coś głupiego. Pokażę Team X czy nie? <laughs> No. Ja jestem w szoku, że on jeszcze tego nie usunął jakkolwiek ze swojego ciała. Tym bardziej biorąc pod uwagę, że on był tam mocnym produktem, a taki Trąba to ten y, ekipę to od razu tam wycenzurował. W sensie od razu, dość, dość szybko. Fast and Furious.
Kika, to ty?
Ja pierniczę, co to w ogóle jest? Oh. Najlepsze jest to, że to naprawdę jest naprawdę jak Dominik Toretto.
Nie jestem Magical, jestem Toretto Magical.
Ja pierniczę.
Wsiadaj, mała, przewiozę cię.
Ha. Ja, ja to widziałem. Ja to widziałem, jakby po co? Tak, z Freeza sobie bęben zrobił. <laughs> Na co dzień to Freeze im to robi, a teraz to oni jemu.
Domu taką dobudówkę. Będziemy stawiać taki domek e, gospodarczy, gdzie
Co? Poczekaj, poczekaj. A, a to nie jest tak, że ona ma dom z tysiącmetrowy czy coś? <laughs> Ona dobudówkę będzie robić. A czy w sumie no nie głupio robić dobudówkę w momencie, gdy sobie bierz dwumetrowego królika na przykład na ogród, nie?
będziemy sobie chować wszystkie dekoracje.
No tak myślałem.
Właśnie ponowiłam zapytanie, czy taki domek będą w stanie nam e, ci Państwo wykonać jeszcze na wiosnę, ponieważ nasz garaż wygląda jak jeden wielki świąteczny magazyn.
O ja pierniczę, ile tego jest. Ty, no ja nie wiem, to jakiś olbrzymi domek by musieli wybudować. I tak średnio by wyglądało, zgaduję. Nie lepiej po prostu wynająć te, są takie, takie komórki lokatorskie czy coś takiego.
Jest laseczka, są choinki, tam jest jeszcze więcej lasek. No, e, dzieje się.
Nie chciałoby mi się, naprawdę nie chciałoby mi się. Kumacie to wszystko, rok do roku trzeba wyciągać. Trzeba przemyć, trzeba wystawić jeszcze raz potem. O ja, <laughs> nie, nie, nie chciałoby mi się.
Jedno miejsce parkingowe mamy, drugie jest zajęte właśnie przez wszystkie
<coughs> Ile ona ma rzeczy?
ozdoby, dekoracje, kokardy. E, tutaj
Te kurde walizki, które by mnie chyba zmieściły w środku.
Ozdoby Wielkanoc.
Ja się dziwię, że ona nie robi wystroju na walentynki, nie? No bo to, to jej się chyba najbardziej klika, jak są jakieś walentynki, a czy są święta, no to teraz wystrój robi na Wielkanoc, to wystrój na walentynki, wystrój na Wszystkich Świętych, wystrój na wakacje, wystrój na powrót do szkoły. Tak fajnie by było.
Mówi się, że twoje hobby to kobiety, dziewczyny i panienki.
Polscy influencerzy be like.
I małolaty, nie zapominaj.
Co ty mówisz w ogóle, Kubańczyk, ty? Ej, Kubańczyk! Kubańczyk! Kubańczyk nie był ziomkiem z Boxdelem? Trochę to tak trochę dziwnie, nie? Jakby... Nie powiem, zrobiłem takie ha. Haha. <laughs> To może przez moją chorobę bardziej nie hechłem, ale... No wiesz, on się wybił na Kruszwilu i yy, tym, kamerzyście chciałem zauważyć. To... Dobra, uczy się od mamy.
I shopping.
Co masz coś fajnego?
To ci się podoba?
Nawet słodkie. Daję słodkie na dziesięć. No i po co mi... Jest Majusia, jest słodko, jest fajnie, mimo zakupoholizmu Wersow, który jest tam w tle. No i po co wy mi dajecie takie coś? Jestem wolna, jeśli jesteś bogaty. Kolejny przykład tego, że nie ma takiego czegoś jak cancel w internecie. Po prostu można sam siebie skancelować, jeżeli psycha ci siądzie. Ja pierniczę.
Teletubbies.
We pop out at one in the morning. You really wanna know this kind of life never boring. She bought Dior with a man from the store, but she bring it to my table when the drinks start pouring. She asking to come with the crew, and the accent to come with a view.
Dlatego właśnie łatwo gang jest obserwowany przez tyle ludzi i tyle ludzi go ogląda, no bo ja pierniczę, no to nikt, nikt nawet po jakichś środkach odurzających prawdopodobnie by nie wymyślił to, co on wymyśla na trzeźwo, nie? <laughs> Andziak, chcę mieć delikatne akcenty w tym roku.
A jaka to jest cena?
Jakie to jest wielkie! Poczekajcie! Do... Ej, to z daleka wyglądało na dwa metry, a teraz wygląda na jakieś trzy.
Jaka to jest cena? Czy będę bolesna?
cztery dziewięćset. Nie.
cztery tysiące dziewięćset złotych! O!
To tyle, co te dziadki. <laughs> Ale
Ej, totalnie szczerze mówiąc, ten królik jest obrzydliwy. <laughs> Jakby nie, jest za bardzo pastelowy i coś mi to nie pasuje, więc tym bardziej za niego bym nie dał cztery tysiące dziewięćset. Jakby jest tutaj, no nie wiem, coś niezręcznego, jak to oglądam.
gdzie ja pochowam? Ja...
No jest za tysiąc sześćset.
I ludzie piszący, skąd ona ma tyle pieniędzy? No, wyświetlenia, współpracę, sklep.
tysiąc sześćset małe, mhm.
Jak za darmo.
tysiąc sześćset mały jak za darmo. Oni tak nieironicznie mówią, czy...
Prawda.
Ja pierdzielę, ja powiedziałam sobie, że chcę tylko takie mieć delikatne akcenty w tym roku na Wielkanoc, no bo ja nie mam gdzie tego trzymać, chociaż i tak buduję ten domek, ale ty no zobacz, jak to wygląda.
To się nie uda. No, wygląda pięknie. A zobacz, jakie jajka.
I to jajko. Nie no, to trzeba mieć osobną halę później na takie dekoracje. Nie no, jajko jest
Ja pierniczę, co to jest za jajo?
naprawdę
Dobra, ale jajo prędzej bym wziął niż tego królika, bo to nawet takie zabawne, nie? <laughs> <laughs> Sąsiedzi idą spać, budzą się tam jajo przed twoim domem. <laughs> Weź to im wytłumacz. Aczkolwiek, jeżeli mieszkają koło Andziaks, to już i tak wszystkiego się spodziewałem pewnie.
Dobra, to poszło za daleko i mega mnie ten temat męczy, dlatego chciałabym się z wami z nim podzielić i przegadać tak szczerze.
Pogadajmy szczerze o Kotolce, co?
Mianowicie chodzi o aspekt mojej postaci internetowej.
No.
Ostatnio wyszedł odcinek Randki z Kotolgą. Jak to oglądam, to widzę, że to nie jestem ja.
No i tragiczne były.
Wiadomo, że to było reżyserowane, ale i tak wyszło na mega wredną i mega taką niemiłą i cringe'ową osobę.
No, no, to tak, tak, totalnie tak.
I podsumowując, po prostu za bardzo przesadziłam, za bardzo udawałam kogoś, kim nie jestem i...
No a co, ona teraz będzie prawdziwą osobą, czyli nudną osobą, czyli jakby będzie jej koniec na internecie? <laughs> No bo nie oszukujmy się, przez to, że ona tam postać gra, to przez to ona w ogóle jakkolwiek jest takim tak zwanym wiralem na TikToku.
A tak naprawdę Kotolga bez udawania, bez podkręcenia jest dużo fajniejsza niż taka, którą udawałam dotychczas.
Czyli koniec Kotolgi. <laughs> Zobaczycie, że tak. Znaczy ja jej oczywiście tego nie życzę, ale no niestety przez to, że ona właśnie taką chaotyczną postać grała, to ludzie już jej nie będą robić jak, lubić, jak będzie kimś innym. Kiedy zabrali ci wszystko, ale nie Lambo. No, czyli fajnie, czyli ponownie pewnie tutaj Lambo było zarejestrowane na kolegę, kolegi, kolegi, który znał takiego sąsiada, co miał kolegę. A, bo mu nie zabrali, bo jest w leasingu, tak? O to chodzi? No to, no to jak to działa? Ej, w sumie właśnie, policja zabiera auta, jeżeli są w leasingu? Nie wiem.
Faustyna, niesamowicie wyglądasz.
No to co? No to Faustyna X Trąba chyba. Ale bo Faustyna chyba blisko Machunik się trzyma, nie? I dzięki temu chyba Faustyna i Trąba mają dobrą relację? Tak mi się wydaje? O, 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 tak, sabotażysta trzy is coming. No dobra, ale kto będzie ze spadochronu skakał? No jakby, to nie wiem po co pokazali, no jakiś losowy ziutek. Chyba że Freeze będzie członkiem sabotażysty. Już spoiler, patrzcie widzowie, uwaga, finał jest na jakiejś tej, yy, jak ona się nazywa, skoczni narciarskiej. No i wszystko wiadomo, no i wszystko wiadomo, no i fajnie, no i dzięki Rezi, zaspoilerowany cały sabotażysta, nie, nie ma sensu tego oglądać. Ja pierniczę, co ja oglądam? Dla... <laughs> Co tu się dzieje? Dlaczego jest we... Dlaczego Wersow i Kinga... Dzisiejsze TikToki to są najbardziej losowe TikToki na świecie, nie? Tylko Andziaks była przewidywalna.
Jak ta Maja szybko wyrosła. <laughs> Moje szczęście w życiu. No. <laughs> O, no i super, no i fajnie jest Wersow, będziemy tutaj śpiewać i to jest fajny TikTok.
Stworzyliśmy dzisiaj nowy numer. Stwierdziłam, że podzielę się z wami takim małym przedsmakiem, także zapraszamy na koncert na żywo. Bartek na piano.
O, bardzo ładnie, na żywo muzyka. A Wersow chyba nawet umie śpiewać, nie?
Let's go. Ja się zakochałam w tej piosence. <clears throat>
No.
Serce dorosło,
Ja piernicz. Ha, dobra, niech spojrzę na komentarze. Jeszcze nie patrzyłem, ale zgaduję już, co tam może być, nie? Jako osoba po szkole muzycznej czuję się urażona. Ale boli mnie to, że osoby, które nie, nigdy w życiu nie powinny się brać za muzykę, zarabiają z tego więcej niż ludzie, którzy naprawdę potrafią śpiewać i kochają to od dziecka. No w sumie jakby nie patrzeć, jako osoba śpiewająca faktycznie takim czymś jak Wersow publikuje i no nie chcę mówić, że udaje, że potrafi śpiewać, bo ja się nie znam i nie potrafię tego ocenić tak rzetelnie, żeby mówić coś takiego o biednej Wersow, poza tym jej szkoda trochę w internecie. E, no to, no nie, ale jakby rozumiem.
a wciąż łamie się w pół. Padło zbyt wiele między nami złych słów.
Nie brzmi to jakoś mega źle, ej. Dobra, ale mo- może dlatego, że ja też porównuję na skali influencerów, to może dlatego też nie jest takie złe dla mnie.
Napisałem do czternastki.
No, to chyba było. Chyba było, nie? Było, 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 było. Zostawcie lajka, bo dziesięć tysięcy lajków, kolejne TikToki, jeżeli nie wbijecie, to nie będzie, więc niech każdy zostawi lajka. No i do jutra, oglądajcie do końca. Subskrypcję, jeżeli też nie macie, żeby być na bieżąco, bo tu bardzo ciekawe rzeczy, widzowie, się dzieją.